Jeśli chodzi o stany nagłe w onkologii, <clears throat> no to postaram się Wam wyodrębnić tylko te najważniejsze sprawy, fakty, o których powinniście pamiętać. Jednym z takich stanów nagłych w onkologii jest hiperkalcemia, czyli wzrost stężenia wapnia w surowicy, który w skrajnych wypadkach może prowadzić do wystąpienia tak zwanego przełomu hiperkalcemicznego. Należy pamiętać, że przełom hiperkalcemiczny jest takim stanem, który stanowi bezpośrednie zagrożenie dla życia. Oczywiście hiperkalcemia jest stanem podwyższonego stężenia poziomu wapnia w surowicy krwi i to stężenie, poziom wapnia w surowicy krwi wynosi w takim przypadku powyżej jedenastu miligramów na decylitr. W skrajnych przypadkach też możemy mieć do czynienia z tak zwanym przełomem hiperkalcemicznym. Przełom hiperkalcemiczny mamy do czynienia wówczas, kiedy tenże poziom wapnia wzrasta, wzrasta jeszcze bardziej, to znaczy poziom wapnia będzie, objawy będą się, najczęściej zaczynają się tak naprawdę, bo miligramy na decylitr możemy przeliczyć na milimole i tu te objawy będą się zaczynać najczęściej w okolicy trzech milimoli na litr. Natomiast należy pamiętać o jednym fakcie. Zagraża życiu hiperkalcemia powyżej trzy i trzy dziesiąte milimola na litr. Gdy w surowicy krwi ten poziom wapnia tyle przekracza i to wiąże się z wystąpieniem poważnych objawów związanych z wysokim poziomem wapnia. Występowanie tychże właśnie poważnych objawów związanych z wysokim poziomem wapnia nazywa się przełomem hiperkalcemicznym. Przełomem hiperkalcemicznym. Tak naprawdę hiperkalcemia jest, jeszcze raz podkreślam, jest to najczęstsze zaburzenie metaboliczne u pacjentów, którzy chorują na nowotwór złośliwy. Jeszcze raz to podkreślam, bo to jest dla Was istotne. Jest to najczęstsze zaburzenie metaboliczne u pacjentów z nowotworami złośliwymi. Najczęściej takim nowotworem, który powinien Wam się kojarzyć z występowaniem hiperkalcemii, jest szpiczak plazmocytowy. W przypadku szpiczaka plazmocytowego tego rodzaju objawy dotyczą około trzydziestu procent chorych, aczkolwiek też mogą pojawić się w przypadku przerzutów do kości raka piersi, płuc, nerek, szczególnie rak gruczołu krokowego, prostaty, tutaj zwracam uwagę, jest takim rakiem, który też przerzutuje do kości i to będzie powodowało, doprowadziło do rozpadów osteolizy kości i uwalniania się wapnia do surowicy krwi.
Tak naprawdę objawy nie są charakterystyczne. Na podstawie klinicznych objawów tak naprawdę hiperkalcemii nie rozpoznamy. Musimy o niej pomyśleć i zweryfikować w badaniach laboratoryjnych. Początkowo mogą pojawiać się niespecyficzne bóle brzucha, zaparcia, osłabienie, brak apetytu, nudności, poliuria wielomocz, polidypsja, nadmierne pragnienie. Natomiast stopniowo zaczynają dominować objawy ze strony ośrodkowego układu nerwowego, takie jak pobudzenie, dezorientacja, stopniowe pogarszanie się świadomości, mogą także występować drgawki, a do zaburzeń krążenia dochodzi, do zaburzeń krążenia dochodzi w wyniku zaburzeń rytmu serca. W E K G znajdziemy skrócenie Q T C poniżej trzystu pięćdziesięciu milisekund, migotanie przedsionków, bradyarytmię, w tym bloki przedsionkowo-komorowe. Aby lepiej zapamiętać że cały stan, pomocny może być wierszyk. Stone, bones, moans, abdominal groans, czyli kamienie nerkowe, choroby kości, zaburzenia świadomości i skargi, i skargi brzuszne. Za przykład podam Wam przykład chorej siedemdziesięciopięciolatka, która trafiła do S O R z powodu zaburzeń świadomości. Ta pacjentka do tej pory funkcjonowała samodzielnie, natomiast od pięciu dni jej stan zaczął się pogarszać. I teraz relacje rodzinne odczuwała rozlane bóle brzucha, straciła apetyt, więcej spała. Dzisiaj natomiast w dniu przyjęcia do szpitala domownicy mieli problem z jej obudzeniem. Aktualnie reagowała na ból, okresowo spełniała proste polecenia. I co było w wywiadzie, z powodu czego ta kobieta się leczyła? Otóż leczyła się z powodu szpiczaka mnogiego, nadciśnienia tętniczego, cukrzycy, hipercholesterolemii. Była pod opieką paliatywną z uwagi na nasilone bóle kostne związane ze szpiczakiem mnogim. Otrzymywała morfinę doustnie, nie wymagała zwiększenia dawki analgetyków w ostatnim czasie. Jej parametry krytyczne były prawidłowe, źrenice równej szerokości, reagujące na światło. W badaniu neurologicznym nie przejawiała żadnych objawów ogniskowych. Jej G C S był oceniany na dwanaście punktów. Lekarz prowadzący dyżurny rozpoczął diagnostykę różnicową zaburzeń świadomości. Wykonał badania laboratoryjne, K T głowy i nie znalazł w ten sposób zaburzeń świadomości. Chora została przyjęta na neurologię, jej stan się pogarszał, pojawiły się zaburzenia rytmu serca. Oznaczono poziom wapnia, który wynosił trzy przecinek siedem milimola na litr, doszło do zatrzymania krążenia i z uwagi na złośliwy proces nowotworowy leczony paliatywnie, wiek pacjentki nie podjęto resuscytacji. Pacjentka niestety, ale pacjentka zmarła.
Jeśli chodzi o leczenie, tutaj w leczeniu przede wszystkim chodzi o obfite nawodnienie, używając zero przecinek dziewięć procent N A C L i to przede wszystkim z tego, co możecie zrobić. Można też podawać bisfosfoniany, które zmniejszają uwalnianie wapnia z kości, czy też kalcytoninę, glikokortykosteroidy. Innym charakterystycznym objawem jest zespół lizy guza. Dochodzi do gwałtownego rozpadu komórek pod wpływem chemioterapii, rzadko radioterapii i tutaj nowotwory hematologiczne, powiedziałabym, wiodą górą pod względem występowania tego rodzaju objawów. Jest to chłoniak, chłoniak Burkitta, czyli nowotwór wywodzący się złośliwy z układu chłonnego oraz ostra białaczka limfoblastyczna. Liza guza wiąże się z uwalnianiem dużych ilości potasu, puryn, fosforanów i one mogą też spowodować zaburzenia metaboliczne zagrażające życiu pacjenta. E, czyli e, jeśli chodzi o zaburzenia metaboliczne, będzie dominować w tym przypadku hiperurykemia, czyli podwyższone stężenie kwasu moczowego, hiperkalemia, hiperfosfatemia oraz hipokalcemia. W obrazie klinicznym będzie niecharakterystyczny, podobnie jak przy hiperkalcemii. Tutaj wykonanie dodatkowych badań jest konieczne, ale oczywiście uwalniane też toksyny powodują uszkodzenie nerek, zaburzenie czynności układu krążenia oraz zaburzenia neurologiczne typu drgawki. Tutaj diureza forsowana, w szczególności stosowanie furosemidu, jest szczególnie pomocne. Zespół wzmożonego ciśnienia śródczaszkowego. Tutaj wzmożone ciśnienie śródczaszkowe będzie powodował guz, który rozwinie się w obrębie mózgu, nadmiar płynu mózgowo-rdzeniowego w przypadku wodogłowia, ale też zakrzepica żylna, zakrzep krwi, który utworzy się w mózgu. Słuchajcie, zespół wzmożonego ciśnienia śródczaszkowego. Tutaj należy zapamiętać jeden charakterystyczny fakt. To są bardzo silne bóle głowy, które występują u siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. Ciśnienie śródczaszkowe w największym stopniu wzrasta w godzinach porannych. Czyli te bóle będą najsilniejsze nad ranem, w godzinach porannych, będą ustępować po wymiotach, nie reagować na leki przeciwbólowe, będą im towarzyszyć nudności, wymioty. U dziesięciu do piętnastu procent chorych dodatkowo pojawią się napady drgawkowe, będą to też zaburzenia poznawcze, osobowości i też świadomości. Objawy kliniczne, czyli dodatnie objawy oponowe, badamy na pewno objaw sztywności karku, bradykardia, przejściowy wzrost ciśnienia tętniczego, zaburzenia oddechu.
Ze strony układu bodźcoprzewodzącego serca może to być wydłużenie odcinka P Q, skrócenie odstępu Q T w E K G, zaburzenia rytmu serca. Pacjent powinien w tym przypadku być transportowany do szpitala w pozycji półsiedzącej. Zapamiętajcie, w szpitalu podaje się deksametazon, glikokortykosteroid, a także podaje się mannitol. Zatorowość płucna, też bardzo charakterystyczna dla osób chorujących, niestety chorujących na nowotwory. Tutaj jest to jedno z najczęstszych powikłań choroby nowotworowej i takim nowotworem, który często prowadzi do zatorowości płucnej, jest nasz ulubiony szpiczak mnogi. Inne nowotwory, które mogą powodować to powikłanie, to rak trzustki, rak płuca, rak żołądka i rak jajnika. Objawy są niecharakterystyczne, jest to tachykardia, duszność, bóle w klatce piersiowej, kaszel, krwioplucie oraz wstrząs. Inny, inny zespół to zespół żyły głównej górnej, gdzie guz przyczynia się do zahamowania przepływu krwi. I materiał zakrzepowy, ten zahamowanie tego przepływu krwi może spowodować zamknięcie, zamknięcie naczynia przez materiał zakrzepowy, który wygenerował się z powodu nowotworu, ale też ucisku przez nowotwór, naciekania przez guz na naczynia krwionośne. Taką najczęstszą przyczyną jest rak płuca, chłoniaki śródpiersia, nowotwory zlokalizowane w śródpiersiu. No, do żyła główna górna jest naciśnięta, więc będzie to obrzęk, zaczerwienienie twarzy, obrzęk szyi, duszność, kaszel, sinica, chrypka, bóle, zawroty głowy, zaburzenie świadomości. Stosujemy w tym przypadku tlenoterapię, nawodnienie zero przecinek dziewięć procent N A C L, w przypadku wstrząsu podanie do podania adrenaliny. Można też podać heparynę i leczenie trombolityczne. Innym stanem jest obecność płynu w jamie opłucnej. Występują w średnio piętnaście procent przypadków, najczęściej w przypadku raka płuc, piersi, jajnika, chłoniaków, nowotworów o nieustalonym punkcie wyjścia. Charakteryzuje się oczywiście wystąpieniem duszności czy problemu z oddychaniem, kaszlu, bólu w klatce piersiowej, pogorszoną tolerancją wysiłku. Oczywiście potrzebny jest drenaż jamy opłucnej. Ucisk rdzenia kręgowego jak najbardziej może być powodowany przez guz. Występuje około pięć procent chorych z chorobą nowotworową i Tutaj najczęściej meta, czyli przerzut. Przerzut do kręgosłupa będzie powodował ucisk rdzenia kręgowego. I tutaj pamiętajcie, że takimi nowotworami, które często przerzutują do kości, rak piersi, rak prostaty czy też rak płuc. Ból kręgosłupa jest to typowy ból niemechaniczny, czyli nasilony w godzinach nocnych ból w pozycji leżącej, może o wiele tygodni wyprzedzać inne objawy neurologiczne, prowadzić niestety do zaburzeń czucia, porażeń kończyn, osłabień kończyn dolnych, zaburzeń w oddawaniu moczu, stolca czy też impotencji. Uszkodzenie szyjnego odcinka kręgosłupa przez te meta masy przerzutowe może prowadzić do niewydolności oddechowej, porażenia czterokończynowego, uszkodzenie odcinka piersiowego też do podobnych objawów, uszkodzenie odcinka lędźwiowego do niedowładów kończyn dolnych, zaburzeń czynności zwieraczy, czyli nietrzymania moczu kału, bądź też zatrzymania moczu kału, czy też upadania stopy.